Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jestem w Pepco i słuchajcie, od razu mnie zachwyciła pierwsza rzecz, czyli taka bluza z długim rękawem, już ze ściągaczem, ładne różowe kwiatki w otoczeniu czarnej nitki. Ładnie to jest wszystko wyszyte, bluza jest już ocieplana, ma miśka, czterdzieści złotych, dwa iks el największy rozmiar, bardzo ładna bluza, bardzo mi się spodobała naprawdę. I kochani, zapraszam dzisiaj serdecznie na film. Oczywiście bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza oraz o podbicia filmiku. Ostatnio Wam pokazywałam e, katanę w kolorze beżowym. E, jestem w innym sklepie i tutaj widzę, że jest jeszcze właśnie w takim kolorze, znowu problem z kolorem, słuchajcie, czy to jest szary, czy to taki podgrana, sześćdziesiąt pięć złotych kosztuje. E, ta katana dla przypomnienia jest od S do L. Ona ma też takiego miśka w sobie. Powiem Wam, że bardzo fajna rzecz na jesień, właśnie do getry, jakieś do spodni, zawsze będzie nam cieplej. E, bardzo mi się też podobają te sukienki, takie proste, no wiecie, zakłada się i leci latem, trzydzieści złotych. E, tutaj chyba do X L-ki największy rozmiar. E, tam one też były w beżu, właśnie takim granacie. E, tutaj bardzo ładne bluzki, one mają fajny kolor ecru. E, bardzo ładnie wyglądają, powiem Wam, że w dotyku bardzo milutkie. Tutaj macie sto procent bawełny e, i piętnaście złotych kosztują również do dwa iks el, dostępność rozmiarów. I co jeszcze dzisiaj ciekawego? Jeszcze takie są, można powiedzieć, też komplety. Tutaj macie materiał prążek, bardzo fajna też tkanina, widać taka bardzo podatna, rozciągliwa, dwadzieścia złotych bluzka, jak widzicie tylko L X L największe, ale tak jak mówię, one się bardzo poddają, więc myślę, że to są takie oversize'y. I do tego mamy kolarki. Kolarki, e, widzę tutaj akurat jedne w czarnym, e, do dwa iks el kosztują piętnaście złotych, a te akurat, e, żeby sobie zrobić komplet, e, są ciutek droższe z tego co pamiętam, ale chyba niewiele. Mm, zaraz Wam powiem tą cenę. Identyczny materiał siedemnaście złotych i właśnie też ta rozmiarówka S, M i L na X L. Bardzo, e, fajny komplet, w fajnym też kolorze. Zobaczcie, dużo rzeczy jest właśnie w tym, e, no przyjmijmy, niech to będzie niebieski. E, tutaj jeszcze znalazłam dzisiaj fajną bluzę. Bluza jest już oczywiście taka jesienna, cieplejsza, też z miśkiem. Ma taki zamek, bluza jest z firmy Bekin. Logowanie przy oczywiście, e, zamku, e, bardzo miła. Tutaj logowanie też, tak jak Wam pokazywałam, przy karczku, e, przy ka-, no, przy karku, o może tak, pięćdziesiąt złotych od eski do dwa iks el dostępność. Widziałam ją tylko w tym kolorze melanżowym, e, szarym. Wiadomo, że teraz oczywiście będą Na pewno wchodziły różne inne rzeczy cieplejsze i tak dalej. A propos rzeczy cieplejszych, no może takich bardziej właśnie jesiennych. Kurtka. Kurtka ma ściągacze tutaj przy rękawku. Na, tutaj w połowie mamy troczek, mamy kieszenie. Jest to taki materiał, bym powiedziała, jakby chyba taki trochę wodoodporny. I mamy kaptur, z tyłu pokazałam, siedemdziesiąt złotych S M L. Dostępność rozmiarów, widzę, że tylko jest w tym kolorze, to jest taki zielonkawy ten kolor kurtki. Tutaj jeszcze ostatnio była ta koszula, słuchajcie, ale mi się gdzieś skojarzyło, że już takie coś było. Może były, wiecie, podobne i ominęłam to. Ale dzisiaj znowu wchodzę, do, słuchajcie, do innego sklepu i to wisi tak, wiecie, jakby tutaj z przodu, czyli to jest jako nowość. Tutaj macie sto procent wiskoza, ładnie też odcięty karczek, cena koszuli trzydzieści złotych. E, widzę, że czterdzieści cztery jakieś złapałam, więc na pewno te większe rozmiary też są. I tutaj góra, mamy dekolt fałkę wyszczuplającą, więc super na plus. I e, od razu tutaj do koszuli można sobie dobrać, e, co to będzie. To jest spódnica. Spódnica jest długa, ołówkowa, z rozcięciem na dole. Materiał to już też taki prążkowany, trzydzieści złotych, dwa iks el największy rozmiar, więc idealna właśnie do tej koszuli będzie. Wygodna, rozciągliwa, myślę, że bardzo fajna. O, zobaczcie, teraz widać, że jest to materiał prążek. Bardzo fajny zestaw można sobie stworzyć. Pojawiły się też dla pań szlafroki, czyli słuchajcie, zaczynamy pomału, czterdzieści złotych L X L, relaks jesienny, no jeszcze trochę <laughs> mamy czasu, ale widziałam ostatnią informację, że za trzy tygodnie bociany odlatują do ciepłych krajów, więc no niestety coś to znaczy. Tutaj na dziale męskim za siedemnaście złotych bluzka do dwa iks L w kolorze beżowym z takim napisem tryb weekend. No w sumie za chwilę będzie można użyć tej koszulki, bo jutro już piątek. I jeszcze jedna koszulka męska, dwadzieścia pięć złotych. Od M do dwa iks L. Tutaj macie z Hot Wheels kolekcja, czyli ta kolekcja limitowana. No i oczywiście nie omieszkałam zajrzeć jeszcze tutaj na jesienne dekoracje, które Wam się też bardzo podobają. Tutaj za dwadzieścia złotych taka dekoracja, wazonik z suszonymi kwiatami. Bardzo fajne są też te deski. Akurat widzę, że tylko w, kol-, w kształcie jabłka dwadzieścia dwa złote kosztuje deska. Tutaj część już rzeczy Wam pokazywałam, jakieś jeżyki, jakieś podkładki. Są jeszcze takie po dziesięć złotych gałązki różnego rodzaju. Tu wszystko takie, wiecie, elementy dekoracyjne. Tutaj macie dynie po pięć złotych. Ich jest tutaj ze trzy w opakowaniu, z tego co widzę. No i oczywiście jeszcze kubki doszły. Asia dzisiaj pisała, nie, Ania, Ania, chyba że ciężkie są te kubki. Powiem Wam, że tak w sumie nie zwróciłam na to uwagi.
Ogólnie to lubię szklanki, e, także, no ale wiadomo, nie, jedni lubią kubki, drudzy szklanki, więc wszystko muszę Wam pokazać, a decyzja, czy kupicie, to już zależy od Was. Za dwanaście złotych taki piękny też jesienny e, kubek pięćset mililitrów i macie jeszcze takie zestawy, zobaczcie, e, w formie grzybka, sól i pieprz, taka pokrywka, e, jak żołędź chyba bardziej, piętnaście złotych niż grzybek, nie? To chyba żołędzie <laughs> bardziej. Z tymi, z tymi rzeczami, powiem Wam, zwierzątkami i tak dalej. No zawsze mam jakiś problem, coś tam przekręcę. E, jeszcze taki ładny kubek kwiatowy znalazłam dzisiaj. E, pewnie on gdzieś tam mignął. Tutaj jest cena sześć złotych. E, mignął, ale nie pokazywałam chyba ceny. Więc dzisiaj tutaj się zatrzymałam. I jeszcze z nowości z tej kolekcji Autumn, czyli jesiennej, macie za dziesięć złotych taką e, szpatułkę i dwie foremki. Jedna w kształcie listka, druga e, chyba będzie to wiewiórka. E, są też rękawice kuchenne. Oczywiście co jakiś czas trzeba to wymienić. piętnaście złotych to się brudzi, za dwie tutaj macie. E, także też co jakiś czas i ściereczki i te właśnie rękawice trzeba wymienić. E, tutaj też bardzo fajne, zobaczcie, dwie sztuki za piętnaście złotych. I tutaj macie trzydzieści osiem na sześćdziesiąt cztery rozmiar. Zobaczcie, nawet takie dekoracyjne do przewieszenia. E, bardzo ładne. Bardzo fajna jest w ogóle ta jesienna kolekcja. Teraz ja się zachwyciłam. Stąd macie taką serię, słuchajcie, tu rękawice jeszcze za pięć złotych. E, taką serię tych filmików, bo naprawdę świetne rzeczy, a wiecie, dawno nie byłam, więc wszystko mi się mega e, podoba. Tutaj jeszcze takie butle z podobiznami e, jakichś takich elementów jesiennych czy zwierzaków w różnych odcieniach tutaj, jeżeli chodzi o nakrętkę. Więc oczywiście można sobie coś fajnego tutaj wyłowić. Więc zachęcam, jeżeli ktoś poszukuje butli na wodę właśnie, czy na siłownię, czy gdzieś na spacer, to super. Tutaj mamy jeszcze, słuchajcie, kolejny dalszy ciąg artykułów jesiennych. Powiem Wam, że niesamowicie dużo przyszło. Pisałyście mi, że też u Was jeszcze tego wszystkiego nie ma, że czekacie, że u mnie są super te sklepy wyposażone. No też mi się tak wydaje, bo naprawdę e, piękne rzeczy, dużo tych rzeczy e, w każdym sklepie. Tutaj za dziesięć złotych pokazywałam Wam taką podstawkę pod łyżkę, jak się gotuje. W zestawie piękne jeszcze salaterki takie małe za dwanaście złotych, trzy sztuki. Tutaj macie też w kształcie dyni słoje oraz właśnie w kształcie żołędzia. Tutaj jeszcze taka misa, chyba do podawania. Mm.
Tak, ceramiczna. Tutaj mamy ręcznie chyba to malowane. czterdzieści złotych kosztuje. I co jeszcze Wam tutaj pokażę? No jeszcze są te słoje, takie dynki, dwa dwieście mililitra, dwa dwadzieścia złotych kosztują. Powiem Wam, że całkiem dobra cena jak na taki wielki słój w kształcie właśnie dyni, czyli mega tematycznie. Tutaj taki dzbanuszek, on w ogóle był na przecenie chyba za dwanaście złotych. Już wiecie co, boję się tych szklanych tak podnosić, żeby mi to w końcu nie spadło. I tutaj jeszcze porcelanowe takie naczyńko, też świetne, świetnie wygląda, ten kolor pomarańczowy oczywiście typowy właśnie dla jesieni. Nie wiem, czy Wy tam dojrzycie, bo ja ledwo, chyba piętnaście złotych to porcelanowe naczyńko. W każdym razie i tak musicie iść do sklepu, zakupów online nie ma, a Wam po prostu tutaj naświetlam, co jest. Tutaj jeszcze um, formy do mafinek w cenie sześciu złotych i jakieś tam właśnie wykałaczki z ozdobnymi elementami. Można sobie do mafinek powkładać. Super to będzie wyglądało. Tak jeszcze sprawdzam, co tutaj nowego. Tych puszek wtedy jeszcze nie było. Zobaczcie, jak pięknie tutaj ozdobione. No jakieś właśnie ciasteczka, czy no co tam chcecie. osiem złotych. Bardzo fajne to pudełko metalowe. I jeszcze znalazłam, słuchajcie, bo tak sobie chodzę po sklepie, nie widziałam tych pucharków. Chyba że były i zapomniałam. W każdym bądź razie dla mnie, no nowość urzekły mnie, siedem złotych. To jest z tej kolekcji Art Deco. I jeszcze tutaj ta filiżanka, też nie pamiętam, powiem Wam, dawno nie nagrywałam i nie pamiętam, czy Wam pokazywałam, czy nie. A że tutaj jestem i naprawdę jest piękna, dwadzieścia złotych kosztuje w komplecie, więc macie filiżankę z pięknym złoceniem przy rancie, na spodzie i tutaj przy uszku oraz talerzyk też pięknie ozdobiony dookoła tym złotym kolorem. I jeszcze tutaj ozdoby jesienne, czyli za piętnaście złotych macie girlandę. I jeszcze coś tu widziałam, o właśnie, ten wieniec taki już gotowy, za dwadzieścia złotych, więc na jakieś drzwi można sobie przewiesić. Na dzisiaj, kochani, to wszystko. Serdecznie dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmie. Buziaki dla Was, papa.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your